Witajcie widzowie na kanale Ala. Na dzisiejszym odcinku jest to Vlogmas. Jest to już 13 Vlogmas i ogólnie nagrywam to o 21:20, ponieważ nie miałam co nagrać po pierwsze. Po drugie teraz nie wiem co nagrać i nie wiem czy w ogóle teraz nie skończymy Vlogmasów, no ale chciałabym wstawić coś, ale nie mam pomysłu na odcinek i strasznie mi jest... No w ogóle nie wiem co, jaki odcinek mam nagrać, więc jest bardzo przypał. Ogólnie to no i jutro będę się uczyć na sprawdzian z biologii, bo poprawiam i sprawdzian z polskiego, bo z lektury jest chyba jutro, z tego co wiem. Ogólnie i nie wiem widzowie co dla was nagrać, bo też nie... Co mogła nawet nagrać? Dla was nagrać. Coś wykombinuję, ale jest mega ciężko. I tak patrzę teraz, że tutaj mam takie jakieś cukierki, które dostałam od Mikołaja. Więc może z Amelką zrobię jakiś zakład, ale ona już idzie spać. I co ja widzę mam zrobić? Zgadnę, który to smak. Wylosuję jakiś i zgadnę, czy to jaki jest smak. Ej widzowie, w sumie to nie jest głupi odcinek. Teraz trochę dla was przedłużę, żeby był dłuższy odcineczek. Więc tutaj sama. Tutaj mam jeszcze na biologię, sprawdzian sobie wszystko rozpisałam. Wszystko, po prostu wszystko. Mam całą kartkę w tym, więc masakra. Ale okej, biorę cukierki. I kalendarz na początku odpakujemy, nasz piękny kalendarz. Ale zrobiłam minę. Łyżka spadła. Więc no, dobrze. Ale pachnie pięknie to. To jest... O, jesteście idealnie postawieni. Dobrze, więc dzisiaj jest trzynasteczka. Kalendarz tak pięknie pachnie, że aż z daleka go czuć. No ale dobrze. Więc zacznijmy od trzynasteczki. Mamy go tutaj trzynasteczkę. Trzeci od dołu. Tutaj na dole jest 4. No. Więc zaraz otwieramy trzynasteczkę.
Ogólnie to możecie powiedzieć, jakie macie oceny semestralne w komentarzu. Możecie się pochwalić. Ja ogólnie mam z każdego przedmiotu albo 4, albo 4 wyżej po prostu. W sensie wiecie, że albo 4, albo 5. Nie mam żadnej trójki, nie mam żadnej dwójki, na szczęście. Bo chciałabym mieć w tym roku czerwony pasek i się strasznie chcę postarać. No i na razie mi to wychodzi. Zobaczymy, jak będzie w drugim semestrze. I uwaga, uwaga. Zgadnijcie, co jest. Piszcie tam w komentarzach. Pomarańczowa gwiazdeczka. Otwórzmy. Pięknie pachnie. Nawet widać. I jest napisane: wierz w ludzi, więc będę wierzyć w ludzi. Mam nadzieję, że pani z polskiego i pani z biologii będą miłe i dadzą jakiś łatwy test, więc uwierzę w nie. Dziękuję. Dobrze. Dziękuję za uwagę. Dobrze, więc kalendarz już mam otworzony. Już 4 minuty trwa aż ten odcinek, więc to jest dobrze. W końcu coś wymyśliłam, jaki dobry sposób. Dobrze, więc sobie weźmy wawelka. Oczywiście to nie jest jakaś reklama, czy co. Piękny wawel. Ile tu jest smaków? Zaraz zobaczymy, widzowie. Smaków tu jest, nie wiem. Dobra, zobaczymy. Otwórzmy. Ja tak nie przepadam tak bardzo za wawelem. W sensie za ich słodyczami. Ale dobrze. Zielony, różowy. Ten różowy otwórzmy. Taki, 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 taki. I to chyba wszystkie smaki widzę. To wszystkie smaki, czyli tylko 4 smaki. Mało, no ale dobra, jakiś content jest. Może nie content, ale coś jest, nie? Jakiś tytuł odcinka, o. Coś jest, więc może być. Mamy 3 smaki, teraz ja wylosuję z zamkniętymi oczami. Dobra, widzowie, pokazuję wam teraz, co mam. Mam takiego cukierka, nie podglądam jakby co. Otwórzmy teraz. Ogólnie to ja dawno nie jadłam, więc nie wiem, jak ogólnie smakuje. Ciekawe, czy ja w ogóle to <laughs> otworzę. Dobra, o, jakoś daję radę. Muszę się szybko spędzać, żeby jeszcze poćwiczyć sobie. Dobra, widzowie, mam otworzony. I teraz spróbujmy.
To będzie bardzo trudne. Taki ma smak takiej cytryny. Tak myślę. Albo pomarańczy. Dobra, cytrynę. To chyba widać, że nie jem tych cukierków, nie? Dała mi czekolada. <laughs> Ale ja mądra jestem. To była, uwaga widzowie, truskawka albo malina. Malina chyba. Pewnie jakiś wielki fan wie, ale malina. Malina, tak. Malinowy smak, tymczasem ja cytryna. Dobrze, jeden mamy z głowy. Teraz mamy tu trzy. Trzy takie podobne kolory, więc może teraz mi coś się uda wylosować. Więc losujmy. Tutaj jakby to losuję, losuję. Nawet podrzucam. Dobra, niech zostanie ten. Dobra, zobaczymy, co tutaj nam... I chyba nawet widać, że ja nie podglądam, jeśli nie wiem, jaki to smak, nie? A czekajcie, widzowie, nie pokazałam wam. Nie wiem, czy widzicie, ale... No nie no, smakuje tak samo. Ale tak, to będzie pomarańcza. Obstawiam pomarańczę na stówę. Tak. To smakowało. Później właśnie. Jak takie ogólnie cukierki jakieś pomarańczowe. Totalnie. Normalnie pomarańcz była tu wyczuwalna. W tym, jak tu się zastanawiam, to może tak czuć, ale jak ktoś właśnie, tak jak ja dawno nie jadł, no to to jest niewykonalne zgadnąć. Więc teraz dwa. I teraz dwa z zamkniętymi, żeby obydwa zgadnąć. Zobaczę sobie jeden ananas, a drugi to taka cytryna właśnie. Taka cytryna mięta, więc zobaczymy. Najpierw jako jedyneczkę. Weźmy tego jako jedyneczkę. Widzicie teraz, widzowie?
Zobaczymy, co mi tutaj wyjdzie z tą jedyneczką. Możecie też napisać, jak wam idzie w szkole, czy jesteście zadowoleni z swoich ocen. Czy fajnie jesteście zadowoleni? Dobra. Zostawiam papierek po pierwszym. Tutaj położę. Mam już czekoladę, więc próbujemy. Na stówę te zielone. Na 100%. Teraz jeszcze drugie. Tutaj mam drugie. I teraz otworzymy dwójeczkę. Na stówę. Ale w sumie teraz zmienia się ten smak, widzowie. Boję się, no ale dobra. Zobaczymy. Tak. Tamta. Ten jest zielony. A ten jest żółty. To zobaczymy. Tak, zgadłam. Bardzo się cieszę. Mam trzy zgadłam, czyli były szczęśliwe. Mówiłam widzowie, że będą szczęśliwe, bo były ułożone w tak jakby symetrycznych kolorach. Widzicie, ładnie to wygląda, nie? Kolorystycznie. A ten jeden nie pasował. Powiedzcie widzowie sami, nie pasował po prostu tutaj do takich kolorów, no nie pasował, więc to po prostu... Dobra, widzowie, jestem cała w czekoladzie. Byłem dzisiaj na dodatkowym angielskim. W sumie fajnie. Pobrudziłam się. Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole i co, dziękuję za oglądanie. Zostawiacie komentarze, wpadajcie na Instagrama a.plocienniczak przez 2 n. I co, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia jutro.